Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę tak bardziej na bogato, chociaż nie tak jak inne <laughs> kanały robią, ale mam wkład zdrapek w kwocie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć złotych, cztery razy Paradiso, ostatnie sztuki i gruby cash, bo ostatnio mi słabo wyszedł, więc mówię, dam mu jeszcze szansę. No i super linię za piątkę. Zrobimy sobie na początek tę super linię. Super linię za pięć. Ok. O, coś mi drapak dzisiaj znowu szwankuje. Łódź serce. Łódź serce. Jest łódź. Dobra. I tutaj. Może trochę bardziej przybliżę, jak da radę. O, dobra. Będzie lepiej widać. Następne symbole. Kości i tęcza. Kości i tęcza. Nie ma. Albo ja nie widzę, albo nie ma. <laughs> Przy okazji się znajdzie. Ale muszą być też te właśnie symbole, których nie ma. To jest tutaj raczej reguła. Norma. Arbuz i klucz. Klucza nie ma. Korona, dzwon. Tu była łódź. Dzwonek. Korona i dzwonek. No. Następne mamy popcorn balony. Popcorn balony.
Gwiazda lody. Gwiazdy nie widziałam. Gwiazda lody. Tu był dzwon. Lody. I lody. Tutaj ładnie linia już się tworzy. Słoń podkowa. Mamy słonia. Mamy podkowę. Tutaj ładnie już się linia zrobiła, <laughs> chociaż nie taką linię szukamy. Słoń podkowa. Tutaj też ładnie już linia. Coś czuję, że chyba tu linia będzie, bo już tak ładnie odsłonięte. Okulary mogłyby wpaść albo klapki. A mamy cytrynę rower. Cytrynka rower. Jest cytryna i rower. Dobra. Też coś wpadło, więc jest nieźle. I krab moneta. Jest krab. Jest moneta i krab. Tu moneta. Krab. Krab i moneta. No. Ładnie, ładnie. Dobra. I oj, Biedronka motyl to nie ma chyba tego. Biedronka motyl nie ma. I kwiat leżak. Kwiat leżak. Tu jest kwiat, tu jest leżak. Tu jest leżak. Leżak, kwiat. Nie, nie dali nic. O, tu bidnie. Niestety. Jest puste. Ale trudno. Już jedna przegrana. Zrobimy sobie gruby cash z numerem dziewiętnaście, siedemnaście, trzynaście, dziewięć, trzydzieści siedem i dwadzieścia jeden. A mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści sześć i czterdzieści. Tutaj dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa i dwadzieścia dziewięć, osiem, piętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć. I ostatni chyba rządek, trzydzieści cztery, jedenaście, siedem, dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. Mamy pustaka? Mamy pustaka. Niestety. Dwa puste. Cała, cała szansa w Paradiso. Dobra, zróbmy sobie od najmniejszego, czyli od trójeczki. I ok. O, od razu lepiej. Tutaj jest to takie lepsza ta powłoka taka. Mewa motyl. Mewa motyl. Motyl. Mewa motyl. Ok. Tak, nie ma więcej nic. Mamy palmę kostium. Kostium. Palma. Palma. No i tutaj nic nie ma. Dobra. Arbuz. Nie, arbuz, co ja gadam. Aparat i kotwica. Aparat i kotwica. Jest aparat. Kotwica. Kotwica, aparat. Ok. I a tutaj jeszcze był z kostium, tak, kostium. Dobra. Mamy flaminga i mamy latarnię. Flaming. Hmm. Latarnia. Latarnia. Mhm. Mamy falę i wodolot. Fala, wodolot. Jest fala. To było jeszcze latarnia.
Wodolot. Ok. Delfin, wiadro. Delfin. Delfin. Mhm. Tu jest wiadro. A tutaj tu była fala. Mamy łódź i mamy termometr. Termometr. Termometr, łódź i termometr. A tutaj nie ma nic. Piłka, słońce. Piłka, słońce. Chmura, krab. I ostatnie dwa. Płetwy, ośmiornica. Płetwy, ośmiornica, ośmiornica i chyba tyle. Dobra. Tak, pustak. Teraz z numerem dwadzieścia. Jest tęcza i ośmiornica. Ośmiornica, tęcza. I tutaj nie ma nic. Mamy motyla i bluzkę. Motyl, palma i aparat.
Kostka arbuz. Okulary i żółw. Napój chmura. O, mamy linię za dwadzieścia. Napój. A chmurka? Jest tutaj chmurka. Napój. Liść ryba. Delfin i shorty. Delfin, shorty, shorty. Tęcza była tu. Delfin. Tu są shorty. Delfin. Shorty. Shorty i shorty. Dobra. Co jeszcze dadzą? Wiadro, serce. Wiadro, serce. Wiadro. Tutaj serce. I tu. Dobra. I co dali? Deskę i latarnię. Latarnia. Deska. Mm. I tyle chyba. Tak. Więc tutaj mamy dwadzieścia złotych. C C. C C to się zgadza. Dwie dyszki. Dobra. To jeszcze może z dwudziestym pierwszym sobie zrobimy, ale nie wiem, czy będzie coś, jeżeli w dwudziestce było. Zobaczymy. Krab i aparat.
Kapelusz żółw. Kapelusz żółw. I tu jeszcze kapelusz. <clears throat> No, dobra. To tutaj jest ryba i termometr. Ryba, termometr i ryba. Ciekawe, czy da te shorty. Mm. Motyl, latarnia. Dobra. Serce i parasolka. Parasolka. Tu jest serce. Parasol. Kotwica i płetwy. Płetwy. Kotwica, kotwica. I tyle. Tęcza i kostium. Tęcza, kostium. Mamy kostium. Mamy tęczę. I tu. I kostium. Dobra. Mamy piłkę, palmę. Mamy palmę. Mamy palmę. I mamy tutaj piłkę.
Mamy okulary i chmurę. Chmura, chmura i okulary. No i ostatnie dwa. Mamy delfin, wiadro. Delfin, delfin, wiadro i kapelusze były dwa, patrzcie. Ale one nic nie dają chyba. Tu jeszcze była tęcza. Dobra, jest chyba pusto. R, A, C. Dobra, i ostatnia zdrapka z numerem sześć. Łódź, motyl. Jest łódź, motyl, motyl. Teraz liść i kotwica. Liść, liść, kotwica, kotwica. Wiadro, słońce, wiadro, słońce, słońce. Żółw i chmura. Chmura, żółw. Hmm. I nie, tutaj jeszcze chmura. Dobra. Yy, piłka, piłka, kapelusz i arbuz. Arbuz, kapelusze, arbuz, kapelusz, kapelusz, piłka. Torba tęcza. Mamy torbę. Mamy tęczę i tęczę. I tu. I jeszcze tu był kapelusz. Tak. Dobra. Mm. Teraz mamy tutaj shorty i wodolot.
Shorty, wodolot. Siup. Tutaj shorty. Tutaj shorty, tutaj wodolot. Shorty i shorty. Tak. Ok. I mamy deskę falę. Deska fala. Tu nie ma, a tu jest deska. Tu jest deska, tu jest fala. Tutaj nie ma. Tu jest fala, deski nie ma. Tak. I tu mamy rybę i ośmiornicę. Mamy rybę. Mamy ośmiornicę i rybę. I tu mamy, o, rybę mamy. Wow. Mamy, mamy linię. <laughs> Tutaj za dwadzieścia. A jeszcze został jeden do końca symbol. A, jeszcze ośmiornica była, tak? Tutaj ośmiornica. Dobra. I dadzą kraba? Czy nie dadzą? Nie, dali delfina. O, patrzcie. Mamy tutaj linię za trzydzieści. <laughs> To trzydzieści, dwadzieścia to pięćdziesiąt. A tutaj jest jeszcze delfin. Ale on nie daje nam linii. Mhm. I tutaj nic nie ma. Czyli mamy... Płetwy nie było. Nie, nie było. No to jednak się te cztery zdrapki ostatnie. J. J to jest co? To jest chyba pięć dych. Dobra, no to super.
Wygrałaś siedemdziesiąt.
Tak, nie, wygrałam pięćdziesiąt. Tak, wygrałam siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. No to w końcu coś na plus. Dobra, podsumowanie szybkie sobie zrobimy. I tak, te dwie są wygrane. No znowu jest multum pustych zdrapek. cztery na dwa. Tutaj przegrane. A tutaj dwie są wygrane. Jedna nam dała pięćdziesiąt złotych. I tutaj jest linia za dwadzieścia. Matko, co ja gadam? Tak, pokazuję. Linia za dwadzieścia i linia za trzydzieści. To jest razem pięćdziesiąt. I chyba kontrolne to potwierdzają. Oraz drugie Paradiso yy, z linią za dwadzieścia złotych. I chyba to jest C C C. Tak. Więc na pięćdziesiąt pięć złotych wkładu mówiłam? Tak. Jest siedemdziesiąt yy, zwrotu. Więc mamy piętnaście na plusie. Dobrze. Czyli będzie na następny odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakieś subskrypcje, czy, czy po prostu na jakiś komentarz, yy, co tutaj można ulepszyć. No i zapraszam na moją społeczność, gdzie jeszcze można zapisywać się na zdrapki Paradiso. Będzie live, prawdopodobnie wyjdzie albo w sobotę, albo niedzielę. Jeżeli nie będzie komplet wykupiony całej paczki, to zrobimy ją po prostu w następnym tygodniu, na początku tygodnia tego live'a i I to na tyle. Także zobaczymy się w następnym odcinku. Ja już się z Wami żegnam. Pa!